Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował.
No ja z telewizji dowiedziałam się pierwszą informację, że to się stało. No straszne niedowierzanie. Że to wielka tragedia, uważam, że zginął prezydent i tyle osób w państwie wykształconych, e, działaczy, osób zajmujących wysokie stanowiska.
Także to straszna tragedia.
Piękne wszystko. Ja się bardzo cieszę, że utrwalona została. W całej Polsce są te tablice i że Biała Podlaska właśnie ma taką pamiątkę. Cieszę się.
Po prostu nie, nie dopuszczałem myśli, jakżeż tak może być, chociaż można było się spodziewać, że na tej nieludzkiej ziemi jednak coś się stało, co nie było prawdopodobnie jednak y, zwykłym przypadkiem. Niestety. Wielu, wielu nam to zarzuca, że podejrzewamy najgorsze, ale powiem szczerze, ja jednak do czasu wyjaśnienia przyczyny będę dalej w szoku i będę dalej oczekiwał naprawdę.
Chociaż w Białej Podlaskiej do tej pory otwarto już odsłonięto wiele pomników, wiele ważnych tablic, które upamiętniają no, jakieś istotne wydarzenia w historii tego miasta, czy nawet i Polski. A wydaje mi się, że ta, owszem tak, bo ona się łączy, ta tragedia smoleńską z tragedią katyńską. Pomoże ona Bialczanom to wydarzenie przypominać sobie od czasu do czasu, wspomnieć tych wspaniałych ludzi, a szczególnie związanych z naszym miastem, czyli generała Błasika i przemiłą stewardessę.
Bialczanie okazali się hojni i w dosyć szybkim czasie właśnie te, te pieniążki żeśmy zebrali, to jest kwota kilkunastu tysięcy złotych, my to musimy wszystko teraz podliczyć e, i oczywiście rozliczamy się z Urzędem Miasta. E, dzięki e, hojności Bialczan nie musieliśmy też korzystać z żadnych sponsorów.